Ruach Elohim, Duch Pana. Jedno z imion Boga, który od założenia świata poruszał się, krążył nad wodami. Ruach, wiatr, duch, tchnienie. Domeną życia jest ruch. Wszystko, co żywe, się porusza, tak jak On jest Ruach Elohim. Słowo Boże wielokrotnie zachęca nas do uwielbienia Boga poprzez śpiew, dźwięk, grę na instrumentach, a także poprzez ruch i gest. Wszystko to ma być wyrazem naszej wewnętrznej postawy i czci wobec Boga. Poznaj niektóre z hebrajskich słów oznaczających uwielbienie.